Oto Daniel, <laughs> dzień pierwszy. Zdecydował się jednak nie żygnąć w namiocie. Właśnie chciał Państwu przedstawić swoją wizję świata dzisiaj.
Trochę mogłeś jeszcze włączyć ten aparat, jak a nie pierdolić kurwa do wyłączonego.
To, to idziesz na browar z nami, czy nie?
Spierdalaj.
Nie chcesz piwka?
Jebnę się za chwilę.
Zimnego piwka. Wiesz, jakie jest dobre zimne piwko?
Kurwa, grubasie, kurwa, świnio spasiona.
George, powiedz Danielowi, jakie jest dobre zimne piwko.
No wspaniały, Daniel, wspaniały.
Chujowe jest kurwa zimne piwko.
Zaraz cię obudzi, orzeźwi.
No.
Chujowe kurwa jak parsz jest zimne piwko.
Chodź, Daniel, walniemy zimne piwko, pójdziemy schłodzić wiśniówę i będziemy imprezować.
Chujowe. A się pierdol kurwa, imprezuj sobie kurwa.
Daniel, pośpiewasz nam.
Daniel, czyżbyś...
Pierdalajcie.
Czyżbyś nie chciał alkoholu?
Nie, kategorycznie odmawiam.
Jak możesz nie chcieć alkoholu? Alkohol jest cacy.
Jak można odmawiać, Daniel?
Alkohol jest chujowy.
<laughs> Jezus, jaki zryciu.
Taki kurwa w życiu. Kurwa, chory, schorowany człowiek, kurwa.
Tak chory, kurwa.
No chory kurwa, zatru...
To jest daleko od choroby, Daniel.
Zatrułem się kurwa dziwko.
<laughs>
No he he he, kurwa, już pięć razy żygałem kurwa dzisiaj, czy sześć.
To, to po tej sałatce, jak mówiłeś, tak?
Daniel, to nie jest powód do dumy.
No to mówię, nie mówię, że to kurwa, jestem z tego kurwa dumny.
To nie jesteś, ja bym był, jakbym pięć razy żygał.
No kurwa.
No, możesz być dumny, że nie narzekałeś do na namiotu.
Prawie nie brakło.
Pierwsze osiągnięcie Daniela.
Mhm.
Też